W ostatnim filmie pokazywałem Wam takie zapłonniki elektroniczne. Dzisiaj zamierzam rozebrać yy, te zapłonniki. Miałem cztery, dwa już są rozebrane. Zobaczcie, jakie cieka-, jaka ciekawa konstrukcja tych yy, tub. Tuba yy, do zabezpieczeń przed wilgocią. Te lampy były na pewno na zewnątrz, bo dokładnie nie, nie wiem, gdzie one były montowane. Ale tutaj jest o-ring uszczelniający i w środku, tak jak widzicie, jest elektroniczny zapłonnik. Lampa dwa razy trzydzieści watów. Jakie to było napięcie? dwieście trzydzieści woltów. dwieście trzydzieści do dwustu czterdziestu woltów. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale taki jest opis. I te do lamp takie wtyki, które są obudowane i zasłonięte gumą. Czy to były świetlówki? Nie wiem. Czy to były jakieś inne, inne lampy? Wydaje się, że to były chyba świetlówki na kształt rur. Tu jeszcze kabel i taka elektronika jest w środku. I tu chcę Wam jeszcze pokazać, no wiadomo, układy S M D, jakieś tam rzeczy, które są polutowane. Ale to jest dosyć taka ciekawa sprawa, bo tutaj na płytce, o, teraz może będzie lepiej widać, tu na płytce są bezpieczniki. To są w tych dwóch miejscach bezpieczniki. Ten akurat jest, tak, tutaj, tu jest spalony bezpiecznik. Tu, dlatego to ktoś wywalił, wyrzucił. I w, tu w tym W tym też chyba sporo, chociaż tutaj jest co innego uszkodzone. To są te cztery, dwa punkty, które, które są, yy, są bezpieczniki na druku. A tutaj widzę, jest coś tutaj przygrzane i tu się coś spaliło w tym miejscu. No wiadomo, płytka nie jest do, yy, to jest do wyrzucenia, tylko to, co można odzyskać, mieć z tych cewek tutaj, z tych transformatorków. No ale tak to wygląda. Przyspieszam film i zobaczycie, jaki jest efekt końcowy.
Finał mojej pracy jest taki, to co widzieliście na stole to jest yy, rozebrane na części pierwsze. Tu może wytaruję tą wagę. Tu zobaczcie te tuby, co mówiłem. Mam jeszcze jedną. Te tuby odkładam. <clears throat> Były cztery, yy, cztery zapłonniki. Właśnie w takich tubach hermetycznie zamknięte, to już mówiłem o nich. No i trochę kabli z tych yy, uchwytów do tych lamp. O, właśnie z tych wyciągnąłem z kosza taki uchwyt, by wam pokazać. Są właśnie te mosiężne styki. I może na samym początku te styki zważę. Tu tego nie będzie dużo, ale zawsze to jest mosiądz. To podobnie jak z miedzią, że yy, uzbiera się na pewno kiedyś jakaś większa ilość, czternaście gram. Także z tych styków czternaście gram. Także tu nic, tylko do wspólnego pojemnika. No i teraz miedź. Miedź z kabli i co tu jeszcze było? Kabelki. No i tyle, bo z płytek nie rozbierałem, nie wyciągałem tej miedzi. Są trzy płytki, nie, cztery płytki, bo były cztery zapłonniki właśnie w tych płytkach. Też są transformatorki, też są różne rzeczy, które jeszcze muszę pooglądać. Także to są takie właśnie sprawy, które Trzeba jeszcze raz zobaczyć, może coś się przyda. Ale już miałem taką, yy, taki komentarz pod yy, którymś z filmów ostatnich, że te płytki też można przecież sprzedać na złomie, nie, nie, nie trzeba je rozbierać. Yy, nie wiem nawet, jaka cena jest za kilo. Yy, I teraz jest yy, taka sprawa, czy lepiej wyciągnąć yy, transformatory i te rzeczy, które są z miedzią, rozebrać jako, jako miedź, wyciągnąć tą miedź po prostu, czy sprzedać w całości. To też taki jest yy, dylemat. Czy lepiej tak, czy lepiej tak. I kamerki. To, co już mówiłem, kamerki yy, też tutaj są, yy, też będą razem z tą elektroniką. Coś tutaj jest może do wyciągnięcia, jakiś, jakaś ceweczka, jakiś, jakiś taki dławik, element, który też ma miedź. Także to, to wszystko jest do jednego pudełka z miedzią. Ważymy to, co jest odzyskane, to, co jest czyste. Też może nie być tego za wiele. Pół kilo widzę będzie. pięćset sześć gram. Pół kilo miedzi. Także za ten krótki czas te kable, które obrałem, i tutaj jeszcze, o, jeszcze nawet nie wyciągnąłem tych, tych kabelków takich yy, cienkich, to jest chyba jeden milimetr kwadrat. O, to jeszcze teraz może to zrobię. Że takie cienkie przewody też, chociaż to jest yy, więcej pracy, bo wiadomo, to tak samo jak z tymi linkami, yy, jak z, z komputerowymi, jak ze skrętką komputerową. Dużo nie ma tej miedzi, a bardzo czasochłonne. Także dobra, nic, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Widzicie, jaki jest wynik. Do usłyszenia, do następnego razu. Miłego weekendu.